Japończycy w porcie noworosyjskim. Do tego. E, Japończycy na, teraz. E, jedziemy. <laughs> Szczerze to jest jeden z moich takich e, ulubionych czołgów, jeśli chodzi o ten B R. Bo no to, ten, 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 ten czołg jest naprawdę spoko. Nie lubię japońskich czołgów, ale szczerze ten i Horo to są wyjątki. <laughs> O, o, o. Kurwa. <laughs> Paszli, wysz. Sayonara. O. Daj, strzelaj. No nie przebiję za bardzo pancerza. Celne to też nie jest. Nie grałem tym jeszcze. To jest mój nowy pojazd. Znaczy, nowy. W sensie kupiłem go chyba pół roku temu, ale nie lubię Japończykami grać, no to. Ech, i z tego co widzę, no to... No. <laughs> Eee, kumulacyjne pociski chyba się tutaj bardziej przydadzą. A ile to ma trotylu? Uuu. Пожалуйста. A, dobra, zdechłem.
Привет.
Oho! Bi o! Uniknąłem śmierci. Kurwa. Ej, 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 no. Wyjechałem na środek, debil, to moja, wi moja wina teraz. Shingi Kanyo. Paszą! Na ch- Gówno. Co? Ile tu przebija pancerza? Chwila. Co? To ty nie przebijesz czułga z przodu.
Ja pie... Nie, nie wierzę w to. No niby dobra ta armata jak na Japończyka, ale no kur... No, <laughs> bez przesady. Ja, ja mam z tymi Ruskami walczyć, no. Niemcy to jeszcze, bo na tym battle rating to Niemcami trzeba umieć grać, a ruskie to co? O. Nara. Co? Jak? Nara. Siema. Ktoś chce pocisk na mordę? A może ja się proszę, bo jadę środkiem. A tu był. Hmm. <laughs> Nara. Kurwa, wysoko. Nara. <laughs> Dobra, rozwaliliśmy się nawzajem. A właśnie, bo chciałem jeszcze pogadać o tym, bo miały filmy być w sobotę i niedzielę, nie? Ale z racji tego, że no mam szkołę, a z racji tego, że yy, prawo do rozwijania zainteresowań w szkole kurwa nie istnieje, no to yy, no nie mam czasu na YouTube'a za bardzo. Znaczy i tak mam wyjebane w tę szkołę praktycznie po całości, ale <laughs> no ale tego i tak nie mam za bardzo czasu, żeby w ogóle nagrywać te filmy, a co dopiero montować. Chyba że no ktoś z mojej <laughs> rodziny będzie mi montował, to wtedy może. Dobra, Winek, ile killi? Cztery kile, dwie asysty, nieźle. Jak na japońskie barachło, no to nieźle mi poszło. A ja się tu mogę za... O!
Jest! Jeszcze jeden kill na koniec. No to to tyle yy, na ten film. Ja tego... Ja w tym momencie się z wami pożegnam. Może nagry- zacznę nagrywać teraz <laughs> Miraculum. Dobra, no to yy, cześć. Czy coś. O ja pi. <laughs>